I zobaczmy, drogie lwy, co dla Was na ten czas wejścia w nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka będzie Wam się chciała pokazać afirmację, którą może powinniście wziąć pod uwagę, a może gdzieś jest to znak, sygnał ku czemuś. A więc zobaczmy, co lwy wiedzieć powinny wraz z wejściem w tę nową energię roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lwy, jaka afirmacja dla Was, drogie lwy? Na koniec jeszcze dla Was klucz anielski, a więc wytrwajcie, poczekajcie. W międzyczasie zostawcie łapkę, komentarz albo przyłączcie się za pomocą subskrypcji, jeżeli jesteście tu po raz pierwszy i Wam się podoba. Drogie lwy, pokazał Wam się łabędź, a więc czystość, rozwój duchowy i wyższa ścieżka. Afirmacja dla Was: jestem boskim pięknem, światłem i wdziękiem. Drogi lwie, u progu tego nowego roku energie chcą Ci przypomnieć, że jesteś piękną boską istotą, która ma wielkie w sobie światło, w swoim sercu. Proszę Cię też, energię, abyś chronił to, co jest dla Ciebie ważne, abyś się nie bał, podążaj zatem ścieżką piękna, w której uznasz piękno w sobie i otaczającym Cię świecie przyrody, aby wzmocnić swoje serce i przynieść spokój ducha. Jeśli myślisz lub czujesz coś negatywnego, przeformułuj to z perspektywy swojej wyższej jaźni. Zastanów się, jak sytuacja może służyć Twojemu duchowemu wzrostowi. Pamiętaj, że przechodzisz przez proces transformacji. Zaufaj temu, kim się stajesz. Wzywaj wyższe istoty, tak jak mistrzowie duchowi, którzy mogą Cię chronić i kierować Twoim rozwojem duchowym. Nie opieraj się temu. I dodatkowo dla Was klucz anielski. Zobaczmy. Lew. Jaka tu będzie chciała Wam się informacja pokazać? A więc dublowana informacja. Jesteś chroniony. Zaufaj temu, drogi lwie. Wzmocnij siebie tą energią i dąż w kierunku tego, co jest Twoim duchowym wzrostem. Jeszcze wyższą możliwością, jeszcze wyższą wibracją. Wszystkiego, co najlepsze na ten nowy rok dla Was, drogie lwy. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!